Witam serdecznie. Z tej strony Chimek z kanału Gazetki i Promocje. Tutaj codziennie znajdziesz najciekawsze oferty ulubionych sklepów Polaków. Zapraszam więc do zapoznania się z ofertą i liczę, że przedstawione informacje przydatne Ci będą podczas codziennych zakupów. Zapraszam więc do obejrzenia i mam nadzieję, że szybko ponownie się usłyszymy. Zachęcam do zasubskrybowania kanału i życzę udanych zakupów i niezwykle miłego dnia.
Rudolf na czele czerwonym nosem świeci w ciemności, błyska z radości, a Mikołaj woła: trzymajcie kurs, czekają dzieciaki na prezentów bród. Ho, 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 już lecimy w mrok, renifery w biegu robią wielki skok. Prezenty w kominy szybko jak strzała, Mikołaj nie śpi, bo czasu jest mało. Dom za domem, komin za kominem. Mikołaj się śmieje swym grubym głosem. Tu auto, tam lalka, gdzieś miś na kanapie. Każdy coś dostanie, czekaj ty. Ho, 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 już lecimy w mrok. Renifery w biegu robią wielki skok. Prezenty w kominy szybko jak strzała. Mikołaj nie śpi, bo czasu jest mało. Rankiem się budzą dzieciaki w radości, w domu hałas taki, że w uszach dzwoni. To Mikołaj przyszedł, był tu w tę noc, teraz wraca do Laponii, by zregenerować moc. Ho, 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 odpoczynek czas, do zobaczenia w grudniu wrócę na czas. Bo święty Mikołaj, choć pracy ma w bród, zawsze w sercu niesie swój świąteczny cud. Rudolf na czele, czerwonym nosem, świeci w ciemności, błyska z radości, a Mikołaj woła: trzymajcie kurs, czekają dzieciaki na prezentów bród.